Jednostkę tą wykonała nauta Hull, jedna ze spółek z grupy Nauta, która na tym terenie do tej pory prowadzi działalność, pomimo że te tereny zostały sprzedane portowi gdyńskiemu. Nauta Hull specjalizuje się od 18 lat w pracach kadłubowych, buduje częściowo wyposażone kadłuby. Jest to 65. jednostka i ostatnia wodowana na tych terenach. Także jest to jak gdyby takie oficjalne pożegnanie, jeśli chodzi o realizację tej typowo korowej produkcji na dawnych terenach stoczni Nauta.
Jest to kadłub statku rybackiego zbudowany na zamówienie z duńskiej stoczni Werstwa Verftet. Kadłub ma wymiary 28 długości i 8,7 metra szerokości. Statek jest częściowo wyposażony, część podwodna jest wyposażona całkowicie. Wszystkie montaże w siłowni są również dokonane. Statek jest pomalowany, ocynkowany na 100%. Również są zamontowane systemy żularskie. Przeznaczenie statku jest to statek rybacki. Po zwodowaniu za około 20-25 dni statek będzie przeholowany do duńskiej stoczni Werstwa Verftet i tam będzie skończone wyposażenie.
No, statek, który dzisiaj wodujemy, jest kolejny dla armatora, już kilkadziesiąt statków dla niego zrobiliśmy. Oczywiście nie robimy tego sami, tylko w współpracy z innymi firmami tutaj z grupy Stoczni Nauta i nie tylko, firma Nauta Stal, firma Enermex, firma Enerpol. Chciałbym podkreślić udział tych firm po prostu, firma Drefnauta, wiele, wiele lat współpracy na tym terenie. Szkoda, że opuszczamy teren.
We are two owners of the ship. My name is Thomas Petersen and my companion is Torben Johansen. We have built this ship and go to Hvide Sande for finish the ship. January we think it will be finished to start fishing.